Shalom Aleichem. Hmm, to jest dobre pytanie. Czy wódka jest koszerna? Sprawdźmy. Hmm. Certyfikatu nie widzę. Ale napisane, że zrobione w Polsce. To na pewno koszerna. Powiem ci, że każda wódka, która jest zrobiona z ziemniaków albo zboża, jest koszerna, jeśli nie ma żadnych dodatków smakowych. Te wódki, które mają dodatki smakowe, muszą mieć certyfikat. A kiedy pijemy, mówimy za życie, dla życia. Teraz już wiesz. Lachaim. Shalom Aleichem. Hmm, to jest dobre pytanie. Czy wódka jest koszerna? Sprawdźmy. Hmm. Certyfikatu nie widzę. Ale napisane, że zrobione w Polsce. To na pewno koszerna.